Proszę pani, bo ja tutaj wczoraj byłam na koloryzacji i jednak nie podoba mi się to, że tutaj jest tak ciemniej. Chciałabym mieć tylko jasny blond. Ale wczoraj podczas konsultacji pytałam, czy będzie to koloryzacja sombre, czy koloryzacja globalna, czyli blond na całych włosach. Zdecydowała się pani na sombre. Bo napatrzyłam się w internecie i spodobało mi się to, u innych dalej mi się to podoba, ale jednak nie czuję się w tym dobrze. Także mogłaby pani teraz szybciutko tutaj białą farbą w ramach reklamacji. Proszę pani, ale ja mam za chwilę klientkę. Poza tym najbliższy termin na koloryzację do mnie to jest za około trzy tygodnie. No i już informuję panią, że na pewno nie zrobimy tego w ramach reklamacji. No ale jak to? Czyli ja mam po raz drugi za to samo zapłacić? Ta reklamacja zostaje rozpatrzona negatywnie, ponieważ nie stwierdzam żadnego błędu w sztuce fryzjerskiej. Pani życzenie zostało spełnione. To zostawmy już, przemęczę się jakoś ten miesiąc czy dwa, może się przyzwyczaję. No i zobaczymy, za dwa miesiące zrobimy najwyżej sam blond.